Aby gmina mogła być uzdrowiskiem, musi posiadać udokumentowane złoża lecznicze. Takimi złożami ma być borowina, kopana gdzieś tutaj. Czyli gmina już nie ma oparcia o wody siarczkowe, ale o miejscowe błota. Stoimy przed miejscem zlokalizowania strefy uzdrowiskowej A. W bezpośrednim sąsiedztwie mają powstać składy magazynowe PSB. Z tyłu powstała obwodnica. Stoimy tutaj parę minut i słyszymy ten hałas. Kto będzie chciał tutaj zainwestować grube miliony złotych?